Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku z Luma Island. Kochani, w drugim. Miał być teoretycznie trzeci, miał być to jako trzeci odcinek, natomiast w poprzednim tygodniu bardzo się rozchorowałam i do tej pory jeszcze jestem na antybiotyku, więc niestety nie było jak nagrywać. Nawet nie miałam głowy do tego. Ale dzisiaj już jestem, powracam i mam nadzieję, że co tą niedzielę filmy będą się pojawiać. Witam Was w takim wieczornym tutaj otoczeniu. Zaraz pójdziemy zresztą spać, żeby zacząć rozgrywkę już tak z pełnego sandała, <laughs> że tak powiem. A tymczasem zachęcam Was do zostawienia jakiegoś śladu po sobie w postaci komentarza, łapeczki. Zapraszam również na mojego Twitcha, gdzie pojawiają się streamy, no i na Discorda, ale wszystko macie w opisie, także na pewno się nie zgubicie. Zapraszam serdecznie. Aktualnie jesteśmy w mieście, ponieważ mamy tutaj zadanie, żeby ulepszyć miedziany topór do poziomu trzeciego lub wyższego. Fragment mi się nie nagrał, ale po prostu jedyne co to zdążyłam podejść tutaj i poulepszać wszystko na drugi poziom. Ogólnie chyba też źle przetłumaczyli, bo tutaj mamy miedzianą siekierę, toporu nie widzę, natomiast tam mamy topór. Ja nie wiem, czy to się czymś różni, czy po prostu źle przetłumaczyli. Natomiast i tak musimy jeszcze pozbierać trochę tej naturalnej esencji, więc tak czy siak jeszcze tego zrobić nie możemy. Zaraz. Właśnie nie wiem, czy... No bo mamy jedną, tak, duch natury, dokładnie. Więc tak, może... Czemu mi się nie zapisało sterowanie? O, to jest pytanie. Okej, jednak po prostu jestem średnio rozgarnięta i nie ogarnęłam, że w mieście nie można rozwalać beczek. No nieważne. W każdym razie co, wracamy za chwilkę. Na razie sobie jeszcze skoczymy do miasta. Zobaczymy, czy tutaj coś możemy sobie kupić ewentualnie. Siema. Tutaj babeczki. O, mamy tutaj miecz. Trochę tego... Znaczy, muszę trochę ogarnąć... Okej, mamy mało pieniędzy. Muszę trochę ogarnąć na pewno tą esencję, więc chyba po prostu wrócimy sobie, bo ja i tak nie mam zbytnio pieniędzy, więc najpierw ogarniemy sobie chyba tą esencję z drzew. Trochę w ogóle surowców sobie pozbieramy, tak żeby się nie kręcić bez celu. A później będziemy się bawić w to dalej i ulepszać ten topór, abyśmy mogli zostać tym kucharzem, tak? Wtedy możemy sobie zacząć już kucharzyć.
Tutaj mamy też truskawki. Bo właśnie tam, jeżeli chodzi o beczki, o jakieś takie rzeczy, nie można tego w ogóle rozwalać. Coś śmieszne, ale no tak to działa, że jednak w mieście się nie da. Mamy żywicę z farmy, o i duch natury, więc wszystkie takie naturalne rzeczy, jeżeli chodzi o to, możemy sobie zbierać. Grzyb też może się przydać i tutaj przy okazji mamy trochę bawełny, jakieś tam surowce sobie weźmiemy, bo one potem są bardzo przydatne. Nie wiem, czy jeszcze sobie nie zobaczymy. 50, no to jeszcze potrzebujemy trochę. Drewno też się przyda. Bardzo mi się podoba w tej grze muzyczka, bo jest taka chillowa. Hop. Okej, duch natury 80. No spoko w sumie. Paprotka. Dwa w jednym, słuchajcie, bo zrobimy sobie parkour i odkryjemy też jaskinię, która nam się przyda, więc tutaj ostatnio wam obiecałam, że zrobimy, więc zrobimy. Tylko sobie porozwalam, bo tutaj nam się takie rzeczy przydadzą. Znaczy parkour. Może ciężko to nazwać parkurem, ale takim powiedzmy torem przeszkód. Z tego trochę też podostajemy rzeczy. Zobaczymy, żeby niczego nie zgubić. No, sporo tych rzeczy się dostaje. Tutaj trzeba wszystko. Można ich pobić? Nie można. Nie można straży. Pyk. Czekajcie. No, nie jest tak źle. Trzeba być czujnym tylko, czy nie przegapiamy żadnych rzeczy, artefaktów. Bo one są przydatne jednak. Okej. Taki grobowiec można powiedzieć. Fajnie, fajnie to wygląda. Zajebiste. O, pajęcza sieć. Akurat zarąbiście. I tak sobie odblokujemy też... Wow! Odblokujemy sobie też drugą jaskinię, więc dzisiaj będzie jaskiniowo. <clears throat> Mamy trochę pszenicy. Nie wiem, czemu z nietoperzy wypada pszenica. Mogę się tylko domyślać. Chyba że wy wiecie, to mi powiedzcie, jakie są wasze teorie na to, że się pszenica tutaj wypada. Jeszcze musimy mieć winogrona, dobra, to chwila. Ale tutaj widzę, że jest skrzynia, ja sobie ją wezmę chętnie. Zobaczymy, co tutaj jest. Jakaś księga w ogóle. Super. Wait. Chyba trzeba... Tu. Dobrze myślę? Tak, dobrze myślę. Co ja mam to wywalić? Co ja mam z tym zrobić? Okej. A, obrócić, okej. Spoczko. O, jednak tym batem najlepiej się rozwala te skrzynki. Ups, trochę mnie sparzyło, ale zajebiste ogólnie tutaj wizualnie, podoba mi się. Okej, tutaj jeszcze... No, poczekamy sobie, żeby na spokojnie przejść. O, tam czegoś nie wzięłam, czekajcie. Nie da się już tam wrócić. O, szkoda. Okej. Bo ja się próbuję wepchać na szybciora. <laughs> Co nie jest do końca. Na szczęście niewiele się dzieje dzięki temu. A Jezu, bo ja jestem ślepa, poczekajcie. Dobra, poczekam. Okej. Mamy starożytną księgę. Nowe zadanie, okej. Zdobyliśmy księgę.
I mamy klucz. Klucz do starożytnej posiadłości. Zarąbiście. Dobra, ja sobie jeszcze tu odpalę. Otworzę, Boże, te rzeczy. Odpalę sobie te rzeczy. Mamy skrzynię. Co jest na końcu? Tajemnicze jajo, przepis, duch skały, kamień z farmy. Jest tego od groma, więc super. No i co? I możemy wyjść. Także słuchajcie, udało się. Udało się osiągnąć ten parkour, jak ja to nazwałam. A teraz czas sobie pójść spać, a później na następny dzień idziemy odblokowywać świątynię, tą jaskinię piratów. Dobra, lecimy, słuchajcie, mamy cały ekwipunek zawalony, ale mam nadzieję, że to nie sprawi, że nie będziemy mieć już gdzie itemów przechowywać, a zaraz się tego pozbędę. Natomiast muszę tam sobie lekko zrobić przemeblowanie w tym <laughs> ekwipunku. Musimy trochę posprzedawać, trochę ogarnąć po prostu porządku. Jezu, nie mogę... Czemu się nie mogę ustawić do tego? A, może... Okej, sól nam się przyda. I w ogóle zaczęło lać, więc... Okej, tutaj widzę, że są itemki. Lasso na pana tutaj kostka. On się cały czas respi od nowa, jakby za każdym razem. Mamy z niego jakieś itemki. Rzucamy i patrzcie. Mamy nową jaskinię. Piracka zatoka, słuchajcie, odblokowana. Jest zajebiste miejsce i dużo różnych fajnych rzeczy. Więc to, co zmieścimy, to po prostu będziemy wydobywać, bo mamy też węgiel drzewny, mamy różne surowce takie podstawowe. Tam jest oczywiście przejście też dalej i to nie jedno. Więc po kolei wam pokażę. A, i potrzebujemy sobie jeszcze zrobić sztabkę miedzi. Z tego, co kojarzę, to jest miedź tamta, która nam potrzebna do pieca. Znaczy do pieca, do ulepszenia. Do pieca to swoją <laughs> drogą, ale do ulepszenia. Tego, nie kilofa, tylko no, ulepszenia broni. Whatever, zwał jak zwał. I tu w ogóle możemy sobie zbierać takie coiny. Je potem chyba można na coś wymieniać, ale ja nie jestem pewna. Bardzo krótko znam tę grę. Mamy tutaj kolejnego. I on mi strzela z lufy ogólnie. Trzeba mu... Właśnie wywala mi itemy, więc trzeba mu naklepać. Bo wolałabym mieć itemki. I zajebista woda tu jest. Ups. Nie chcę tego, chcę węgiel. Węgiel mi się przyda.
Możemy sobie rozbić beczkę i ona, zobaczcie, co zrobi. Wypierdzieli. Dzięki temu też nowe lokacje możemy czasami odkrywać. O, i tutaj widzę kolejne skrzynki. One się bardzo przydają. Magiczne ziarno pszenicy, które po zebraniu zamienia się z powrotem w nasiono, więc zarąbiste. Ono jest bardzo opłacalne. Tutaj coś jeszcze widzę. To jest dużo takich sekretów małych do odkrywania, więc ja się tutaj pobawię z tym. Już mamy tak naprawdę dwie porządne rzeczy ogarnięte. Czekajcie, to jest sól? To wygląda trochę jak... Tak, to jest sól. No dobra, soli też trochę wezmę. Może się przyda. Tutaj mamy kolejną jaskinię, ale na razie nie będę do niej wchodzić. Wszystko w swoim czasie, słuchajcie. Pierdykło. Mamy truskawki? A nie da się tego, dobra. Mam nadzieję tylko, że trafimy potem do domu. O, widzę, że tutaj coś jest. Wartego jakiś szkielecik. Mamy dużo tych różowych. Tej różowej esencji. Da się go walnąć? Nie, on jest tutaj przykuty. Okej. No niby mnie tutaj prowadzi, słuchajcie, ten mały błysk światła. Więc mogę się teoretycznie tu wybrać, ale wolałabym najpierw sobie ulepszyć kilof. Jezu, ja ciągle z tym kilofem. Nie kilof, tylko topór, siekierę. Topór tutaj mamy, więc na razie się stąd wymiksuję. To lecimy. Mamy bardzo dużo rzeczy, więc też skoczymy sobie na targ trochę posprzedawać. Tutaj mamy w ogóle zarąbiste widoczki, popatrzcie. Możemy sobie też zawsze z tych skrzynek, bo czasami są takie, wiecie, basic rzeczy, a czasami są naprawdę takie godne zaufania, zainteresowania. Mamy kolejną skrzynię. Coś tu jeszcze ciekawego mamy? Czy już nic nie tutaj mamy? Jeszcze tam jakieś skrzynki niby są, ale czy ja wiem?
Dobra, jesteśmy w mieście. Tutaj chciałam zobaczyć, jeszcze potrzebujemy tej jednej sztabki, więc lecimy sobie akurat z łupami do chaty. Przetopimy, jak nam się uda już zrobić ten piec. I resztę po prostu sobie posprzedajemy. Zaraz zobaczymy, co tutaj trzeba. Jeszcze tego nie miałam zrobionego. O, mogę sobie wytworzyć. Potrzebuję trochę tego, więc idealnie. Zobaczę przez ten czas, co ja... Mogę tutaj sporo rzeczy posprzedawać, słuchajcie, bo tutaj jak użycie jest sprzedaj, no to na pewno jest nic wartego, więc przynajmniej póki co. Jeszcze jedno. Tak? Czy... A nie, jeszcze dwa nam potrzeba, dobra. Przytopimy sobie wtedy tą bryłkę, sztabkę. Dobra. Jedną sztabkę poproszę. I zaraz pójdziemy ulepszyć sobie broń. Sztabka przetopiona, idziemy sobie ulepszyć, słuchajcie, broń. Jeszcze wezmę to. I posprzedajemy sobie resztę. Dzięki temu będziemy mieć też pieniądze później, no i na pewno będziemy sobie oczywiście ogarniać tutaj nasiona, ogarniemy sobie zwierzęta, ale najpierw chciałabym tutaj zrobić tak, żebym mogła odblokować już tą karierę na dobre. Okej, mamy, czyli topór był trochę źle przetłumaczony, najwyraźniej coś padło w tłumaczeniu, ale od razu sobie posprzedajemy rzeczy. Użyj, sprzedaj. Przeklęty szlam, no jakby nie potrzebujemy tego. To do wytwarzania, to dekoracja, wytwarzanie, wytwarzanie. To się przyda, tak jakby później możemy sobie to ewentualnie wziąć do jakiejś skrzyni i będzie przydatne. Wytwarzanie, sprzedaj. Wytwarzanie, sprzedaj, sprzedaj. Wytwarzanie. To co do wytwarzania to sobie zostawimy. Okej, jeszcze inkubator. To jeszcze na razie sobie damy radę. Wąż ogrodowy. Dobra, najpierw sobie zasadźmy może rzeczy, a potem będziemy się martwić o wytwarzanie tych wszystkich węży ogrodowych, bo zawsze konewką na sam początek można sobie podlewać.
Więc ja tutaj mam... Motykę muszę sobie walnąć. No, trochę będzie może nierówno, ale nie szkodzi. Macham do was, kurde. Dobra, ziarno pszenicy. Mamy 10. Na razie sobie tylko to, co tutaj się da. Hop. To by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Widzimy się oczywiście za tydzień. I co? Zostawcie łapkę w górę, jakiś ślad po sobie w postaci komentarza. A tymczasem zaczniemy sobie kolejny odcinek już nowego dnia, bo jak widzieliście, przed chwilą poszliśmy spać, więc czeka nas dużo nowości i nowych przygód. A tymczasem trzymajcie się, cześć i bajo!